Cześć, witam Was w kolejnym odcinku e-pole. Może zastanawiacie się, dlaczego jestem w masce, w okularach i w rękawicach, ale zaraz Wam to wszystko wyjaśnię. Otóż słuchajcie, zbliża się nieubłaganie, myślę, że to bardzo dobrze, że się zbliża, termin siewu kukurydzy. Pamiętajcie, że odmiany zaprawione zaprawami insektycydowymi dostępnymi na rynku, czyli na przykład Force, czy Ibriditrin, czy Corit, należy wysiewać przy pomocy różnych zabezpieczeń, tak żeby nie doszło do oparzenia. Ponieważ przy zasypywaniu komory siewnika następuje duże pylenie materiału siewnego, to pamiętajcie, żeby koniecznie używać maski, okularów, no i oczywiście też rękawic, żebyście się nie zatruli tą zaprawą, w której znajduje się insektycyd. Ona ma chronić kukurydzę, te młode siewki przed owadami, ale nie ma źle wpływać na nas. A pamiętajmy, że w tym roku tego materiału siewnego zaprawionego będzie dosyć dużo. Wielkimi krokami nadciąga sezon siewu kukurydzy. Powiem szczerze, że już mam sygnały od kolegów naszych z południa, że część rolników już zaczęła. Czy to jest dobry moment, czy to jest zły moment, tego nie wiemy. Będąc na pozycji dzisiejszego dnia, możemy tylko sobie zrobić estymację i tak zwany lekki hazard, czyli jakie będą benefity, jeżeli zaczniemy siać teraz, a jakie będą, jeżeli poczekamy jeszcze nam do tego momentu, aż ta gleba się naprawdę fajnie wygrzeje i będziemy mieli ciekawą prognozę pogody, taką optymistyczną z wysokimi temperaturami. Na dzisiaj temperatury gleby w rejonie Polski, no w różnych oczywiście rejonach wahają się od powiedzmy 6 do nawet 10 stopni, więc pamiętajmy, żeby nie siać w glebę, która ma poniżej 8 stopni Celsjusza. To jest takie moje zalecenie z praktyki z wielu lat. Sianie w glebę, która ma 6 stopni czy 7, to naprawdę nie jest dobry pomysł. Może procesy jakby w zarodku wystartują i zacznie się proces enzymatyczny, natomiast to jest zdecydowanie za zimno dla kukurydzy i tego w tym momencie nie powinniśmy robić. Chyba że mamy jakąś super prognozę pogody, że będzie zaraz 25 stopni, to możemy zaryzykować. Natomiast pamiętajmy, że taki minimum temperaturowe to jest 8 stopni. Kiedy to mierzymy? Mierzymy to oczywiście w ciągu dnia, najlepiej kilkukrotnie, ale jeżeli nie, to przynajmniej rano i wieczorem bierzemy z tego średnią, nie tak, że wychodzimy o 14, jeszcze w glebę piaszczystą, wbijamy termometr i nam pokazuje 16 stopni. Często tak może być. Mierzymy też temperaturę na głębokości siewu, tej domniemanej lub troszeczkę głębiej, czyli jeżeli chcemy siać na 4, to mierzmy na 5, na 6 centymetrach, tak żebyśmy mieli tutaj to dosyć mocno sprawdzone.
A więc tak, niektórzy z Was już ruszyli z siewami. No i czy to jest źle, czy dobrze? Powiem szczerze, że jeżeli temperatura gleby ma 10 stopni, te prognozy nie są aż takie złe, żeby gdzieś tam ta temperatura mocno spadała, raczej ma być ciepło. Więc z takiego punktu widzenia, tak samo jak podchodzicie do sprzedaży płodów, myślę, że część płodów się sprzedaje w takiej cenie, część w takiej, część w takiej, więc jeżeli macie możliwość, macie swój siewnik lub możecie dogadać się z usługodawcą, to część areału można by już na ryzyko zasiać. Jakie będą benefity takiego szybkiego siewu kukurydzy? No oczywiście będzie, jeżeli wszystko pójdzie dobrze i on będzie się, ten łan rozwijał prawidłowo, no to na pewno zbierzecie go szybciej niż to, co byłoby zasiane za na przykład 2 czy 3 tygodnie. Tym samym możecie zasiać odmianę, która ma wyższe FAO, zakładając, że oczywiście ona dobrze powschodzi i będzie miała pełną obsadę. Czyli macie wyższy potencjał i zbierzecie to prawdopodobnie, albo raczej na pewno, na niższej wilgotności więcej zarobicie. Natomiast oczywiście to wszystko niesie ze sobą ryzyko takie, że temperatura może niestety dojść do gwałtownego spadku i ten kiełek może na przykład zawrócić, zakręcić się, przestać rosnąć, zostać porażony przez fuzariozę, no i z takiej plantacji może nic nie wyjść. Dlatego nie szedłbym w tym momencie na całość, że siejemy już na hura i wszystko, tylko możemy to sobie podzielić na partie. Więc benefity jakie są, jakie są zagrożenia, to już powiedziałem, więc tak naprawdę, żeby zebrać jak najwyższy plon, to oczywiście jak najwcześniejszy siew, ale ten siew musi być zrobiony w momencie odpowiednim dla rejonu, dla gleby, dla temperatury, dla głębokości, no i oczywiście dla rozkładu. Także to są te ważne rzeczy. Pamiętajcie, że kalendarz nie jest wyznacznikiem rolnika, nie powinien przynajmniej być wyznacznikiem rolnika, na pewno nie ten kalendarz taki klasyczny z cyframi i z datami w danym miesiącu, bo rok temu nagrywaliśmy ten film w okolicach 20 kwietnia, teraz jest 5 kwiecień, czy tam początek kwietnia i mamy zupełnie różną sytuację, jeżeli chodzi o temperatury. Możemy też zauważyć to po roślinach fenologicznych, czyli mniszek lekarski, który tak naprawdę już dosyć mocno zaczął kwitnąć. Natomiast patrzmy też na prognozę pogody, bo to jest dosyć ważna rzecz. Ale pamiętajcie, dla nas liczy się kalendarz fenologiczny i temperaturowy, a nie to, jaki mamy dzień w danym miesiącu. Oczywiście to jest jakiś wyznacznik, natomiast nie róbmy tak, że co roku 20 kwietnia wyjeżdżamy z siewami, tylko oczywiście dopasowujemy tą sytuację w miarę sytuacji w danym roku.
Pamiętajmy, że od momentu siewu kukurydza, rośliny młode powinny tak naprawdę nam wykiełkować, czyli przebić powierzchnię ziemi. No najlepiej, jeżeli to będzie miało miejsce w ciągu kilku dni, to byłoby idealnie, czyli mówimy o 5, 6, 7. Natomiast taka wartość graniczna to jest takie 21 dni. Lepiej, żeby dłużej roślina nie leżała w ziemi, no bo wtedy mamy znacznie większą szansę, że albo zostanie przez coś uszkodzona, śmietki kiełkówki, larwy pędraków, larwy drutowców, ale też porażenie chorobami, między innymi fuzarium, dosyć groźne. Pamiętajmy, że zaprawy, które są obecne na ziarniaku, mówię teraz o tych fungicydowych, chronią tą roślinę nie przez cały sezon, ale to jest też przy tych dawkach to jest kilka tygodni, 5-6 tygodni, więc tak naprawdę jeżeli roślina siedzi 3 tygodnie w ziemi, potem zanim ona dojdzie do tej fazy rozwoju tego wtórnego systemu korzeniowego, który jest jakby najważniejszy, bo później on odżywia przez cały sezon wegetacyjny rośliny, żeby ten system korzeniowy zaczął się rozwijać na tyle szybko, żeby nie został porażony, żeby te wschody naprawdę powinny się zadziać najpóźniej 2 tygodnie po siewie, wtedy jest idealnie. Jest taki parametr, który nazywa się sumy temperatur efektywnych. Jest to i proste, i trudne. Kiedyś hodowcy bardziej transparentnie to pokazywali. Teraz zostaje to gdzieś tam dla nas, do naszej wiadomości, natomiast te informacje są do wyciągnięcia. Więc jeżeli chodzi o sumę temperatur efektywnych, to mamy takie dwie najbardziej obowiązujące skale. Jedna skala to jest z Uniwersytetu z Iowa z Ameryki i ta skala ma bazową temperaturę 10 stopni Celsjusza. Dokładnie to jest chyba 50 Fahrenheitów, to wychodzi 10 stopni Celsjusza. Czyli jeżeli mamy średnią dobową, nie, dla uproszczenia, 20 stopni, to od tych 20 odejmujemy bazową 10, czyli mamy 10 stopni sumy temperatury efektywnej. To jest skala obowiązująca w Ameryce, natomiast jest druga skala Arvalisu, czyli z Francji, obowiązująca w Europie, w niektórych hodowlach jest ona jakby ważniejsza i tam suma bazowa jest suma bazowa, tylko bazowa temperatura to jest 6 stopni Celsjusza, czyli jeżeli mamy też 20 średnią dobową, od 20 odejmujemy 6, wychodzi nam 14 stopni temperatury efektywnej za ten dany jeden dzień. Przyjmuje się, że od momentu siewu do wschodów, w zależności też od odmiany, bo tutaj różnice są dosyć duże, natomiast możemy przyjąć, że w skali francuskiej to jest około 80 stopni sumy temperatury efektywnej do wschodów od siewu. Przy czym pamiętajmy, że tu tych zmiennych jest naprawdę dużo, bo jeżeli mamy glebę piaskową, No to już będzie nam się ona inaczej nagrzewała, jeżeli gleba będzie mokra, będzie się inaczej nagrzewała, jeżeli będzie gliniasta, będzie się inaczej nagrzewała, jeżeli to będzie siew w mulcz, też zupełnie inaczej, także to wszystko należy jeszcze jakby przeliczać na to, co mamy. No, od siewu do kwitnienia te takie powiedzmy europejskie mieszańce, które sprzedajemy w Polsce, potrzebują około 800 stopni w skali tej francuskiej, no i do dojrzewania to jest około 1800 stopni. Mówię tutaj przeważnie o takich mieszańcach, no 260, 270, czyli tych najpopularniejszych, najczęściej sianych. Jak głęboko siać albo jak głęboko nie siać, to jest też bardzo ważna rzecz. Więc to na wszystkich szkoleniach już powtarzamy i myślę, że to już generalnie robicie to bardzo dobrze, czyli siejemy najpłycej jak się da i najgłębiej jak potrzeba, czyli tak naprawdę zaczynamy od 4 cm, nigdy nie siejemy płycej, poza jednym wyjątkiem, o którym powiem i zawsze o nim mówię, i raczej nie powinniśmy siać głębiej niż 7 do 8 cm. Oczywiście pierwszy parametr to jest, jak gleba jest nagrzana. Jeżeli jest wygrzana w całym profilu, no to możemy schodzić tak głęboko, jak głęboko poszukujemy wody, czyli będzie to 6 cm, może być to 7 cm, ale pamiętajmy, że wtedy ten ziarniak do wschodów będzie potrzebował, no z każdym centymetrem będzie potrzebował troszeczkę więcej, czyli możemy przyjąć, że 1 centymetr głębiej to jest około jednego dnia dłużej, żeby roślina wzeszła. Oczywiście tutaj też ma znaczenie ułożenie ziarniaka, to jest już takie typowo akademicka dyskusja, bo wiadomo, że wy przy siewie nie macie za bardzo wpływu na to, jak ten ziarniak wyląduje, ale jeżeli on wyląduje zarodkiem ku dołowi, no to system korzeniowy od razu rośnie w ziemię, a kiełek idzie do góry, więc tutaj mamy też pewnie jeden dzień, możemy być szybciej. Natomiast co do tej głębokości wracając, te 4 cm to jest takie optimum, może być 5, natomiast ważne jest to, żeby nie siać płycej, ponieważ chcemy, żeby rozwinął nam się prawidłowy system korzeniowy. Nie mówię o tym zarodkowym, no bo on jest jakby mniej ważny, gdzieś tam w momencie tego 5., 6 liścia on i tak jakby przestaje funkcjonować i rozwija nam się ten system korzeniowy przybyszowy, czy z węzłów krzewienia, które jakby się budują w rosnącej roślince i on jest bardzo ważny. Jeżeli wypłycimy ten siew, to ten system korzeniowy nigdy nie będzie efektywny. Co za tym idzie, będziemy mieli gorsze pobieranie wody, składników pokarmowych, słabszą tolerancję na niedobory wody w tych kluczowych okresach, no i większą tendencję do wylegania. Także nie wypłycajcie nigdy siewów. Wiem, że czasami jest to trudne na glebach mozaikowatych, natomiast to jest, może to być, albo nawet powiedziałbym, że jest to kluczowy element do osiągnięcia naprawdę fajnych, wysokich potencjałów plonowania. Korzenie podporowe to jest też taka rzecz, o której się w zasadzie niewiele mówi, czyli tak niektórzy je nazywają powietrzne, te, które wyrastają z tych węzłów w roślinie, które już są nad powierzchnią gleby. One oczywiście pełnią funkcje podporowe.
Czyli jeżeli mamy jakieś duże wiatry, no to one będą nam pomagać, żeby roślina się nie przewróciła. W rejonach borku strzelińskiego będą troszkę nam pomagać przy tych uszkodzeniach powodowanych przez larwy stonki kukurydzianej. Będą nam się robić łabędzie szyje, ale roślina będzie się bronić, będzie zawsze szukać góry. Natomiast co jeszcze robią te korzenie podporowe? Niedawno wyczytałem w opracowaniu, zresztą zrobionym przez Pioniera za ubiegły sezon, że wydzielają one taką substancję, która powoduje, że wokół danej rośliny buduje się specyficzny mikrobiom, który też pomaga roślinie lepiej przetrwać suszę. Więc tak naprawdę myślę, że warto zwracać uwagę na te korzenie podporowe, jak one wyglądają, czy są rozbudowane, bo one też pełnią funkcję. Mało tego, jeżeli korzenie podporowe tego powiedzmy pierwszego węzła krzewienia wchodzą w ziemię, to też pełnią funkcję odżywczą, czyli pobierają wodę i składniki pokarmowe. Wydaje się to takie trochę nie do wiary, bo one, wiecie, wyglądają tak pokracznie, takie grubasy, jeszcze czasami jak robicie zabiegi niektórymi herbicydami, to one się potrafią wykręcać, deformować i nie spełniają żadnej funkcji, może być ich taśmienie, mogą się zamieniać w takie tubulki, więc widzimy, że one też jakby pełnią swoją rolę i są ważne, czyli mamy jakby w kukurydzy trzy systemy korzeniowe, każdy w określonej fazie pełni funkcję, ale determinacja ich rozwoju zależy od tego, czy dobrze zasiejecie roślinę na odpowiedniej głębokości. Miałem jeszcze powiedzieć Wam o wyjątkowej sytuacji, gdzie wypłycamy siew. Wyobraźmy sobie piękne pole po lucernie, po mieszankach traw, jakąś starą łąkę, znaczy starą łąkę, jakąś wieloletnią łąkę, którą wymyśliliśmy sobie, że trzeba skasować i w tym roku idziemy w kukurydzę, ponieważ areał pewnie spadnie, więc będzie można na tym lepiej zarobić. Siejemy kukurydzę, kasujemy taką uprawę wieloletnią. Wyobraźcie sobie, ile tam jest żyjątek pod ziemią, rozpoczynając od drutowców, larw pędraka, poprzez różne inne obiekty, które na pewno będą chętne, żeby wyciąć nam te nasze 80 tysięcy na hektarze. Więc wtedy oczywiście kupujemy materiał siewny zaprawiony pełnymi zaprawami insektycydowymi i co robimy? Siejemy płycej. Dlaczego? Żeby roślina uciekła przed tym, co chce ją zjeść, czyli siejemy na 3 cm. Płycej już niestety nie wolno, ale 3 cm dadzą nam szybkie wschody i ucieczkę roślin przed tymi, powiedzmy, drutowcami, czy pędrakami, czy śmietką kiełkówką. A po drugie, zaprawa będzie nam te okolice tych 3 cm dookoła ziarniaka, ona potrafi chronić, gazując, więc po to to robimy. Ale to jest naprawdę wyjątek, płycej kukurydzy się nie sieje. Gęstość siewu, słuchajcie, gęstość siewu to jest taki parametr, który jest dyskutowany w zależności od rejonu kraju. Jadę na południe, to tam nikt nie schodzi poniżej 75 tysięcy i pewnie dobrze. Tu w okolicach Poznania, gdzie jesteśmy, rok temu na Dniach Pola usłyszałem o 55 tysiącach. Może dla niektórych to będzie dobre rozwiązanie, natomiast pamiętajmy, że każde nasiono to powinna być jedna kolba a jedna kolba daje konkretny plon, czyli im mamy wyższy potencjał plonowania dla danej gleby, tym większą obsadę powinniśmy zasiać. Oczywiście kończąc rozsądnie gdzieś tam na 85-88 tysiącach wysianych, a w dół dla mnie taka granica rozsądku, jeżeli mówimy o tym, że całe pole będziemy siali tą samą gęstością, to jest około 70 kilku tysięcy. Jeżeli mamy siewnik ze zmiennym dawkowaniem siewu, to oczywiście on nam na danym kawałku zasieje 50, gdzieś tam obok będzie nawet 90. I to jest najlepsze rozwiązanie. Natomiast pamiętajmy, że gęstość siewu dostosowujemy do warunków i plonu, który chcemy osiągnąć dla danego stanowiska glebowego. Ale nie ma takiej opcji, że z zasianych 65 tysięcy odmiany powiedzmy X uzyskamy taki plon jak z odmiany X zasianych w 85 tysiącach, jeżeli będziemy mieli dobre czy bardzo dobre warunki. Także zawsze im więcej roślin, tym większy potencjał jest danego pola. Nawet jeżeli mamy odmianę w typie flexa, bardzo mocnego, ona nigdy nie będzie w stanie wyciągnąć z 55 tysięcy tyle co z 80 tysięcy. Jakie jest zagrożenie też obniżenia tej gęstości wysiewu? No to może być też takie coś, czego nie lubicie, czyli krzewienie. I tutaj niestety kukurydza jako roślina zbożowa w niskich obsadach ma prawo się krzewić. Żeby tego nie było, żeby się nie krzewiła, i to mówimy tutaj o każdej gęstości, a co do niższej to jest oczywiście większe prawdopodobieństwo, to musicie pamiętać, że rozkład siewu, czyli odpowiednia odległość w centymetrach ziarniaka od ziarniaka, to jest też bardzo ważny element. Powiedziałbym, że wizytując jakby pola w Polsce, to jest chyba rzecz, którą możemy jeszcze najmocniej poprawić. Bo temperatury to już wiecie, głębokość myślę, że 90% z Was robi dobrą, gęstość też dopasowujecie do pola, ale ten rozkład jeszcze tutaj troszeczkę kuleje, więc pamiętajcie, że jeżeli powinniśmy mieć na metrze powiedzmy, nie wiem, 8 roślin, 7, 8 roślin, a mamy 7 roślin na pół metrze i potem mamy pół metra dziurę, to nie jest dobre, ponieważ te rośliny tutaj będą miały ograniczone warunki siedliskowe, ograniczony dostęp do wody, będą biły się o światło, będą wybiegały, więc tego unikamy. Ten rozkład naprawdę powinien być idealny i prawie każdym siewnikiem można to zrobić. Oczywiście im nowszy siewnik, tym będzie łatwiej, a w tych starszych po prostu trzeba ten siewnik przygotować przed sezonem, no i troszeczkę wolniej jeździć, ale to jest coś, na czym zyskacie. Jeżeli rośliny Wam wyjdą równomiernie, czyli będzie ten start wegetacji na tym samym poziomie, będziecie mieli dobry rozkład i rośliny będą wyglądały, wiecie, jak z obrazka, czyli każda będzie w tej samej fazie wegetacyjnej, to macie powiedzmy 100% plonu. Jeżeli co piąta będzie w troszeczkę opóźnionej fazie, to ten plon będzie Wam spadał, a jeżeli będziecie mieli to postrzelane bardzo mocno, no to macie pewnie spadek plonu rzędu kilku, nawet 10%, więc jakby to jest coś, czego naprawdę Warto przestrzegać i warto naprawdę przejść za siewnikiem i zobaczyć, jak ten rozkład siewu wygląda. Chciałbym Wam jeszcze przypomnieć, że wszystkie odmiany marki Pioneer od tego sezonu wegetacyjnego są zaprawione zaprawą insektycydową Force lub Ibriditrin, czyli pyretroidem, więc tym bardziej używajcie tych środków bezpieczeństwa dla siebie. I mam też dla Was pytanie, proszę, żebyście napisali w komentarzach, ponieważ jest to ostatni rok, gdzie możemy używać S-metalochlor na polach. Czego będziecie używać? Jakie rozwiązania herbicydowe będziecie wybierać w tym sezonie? Bardzo mnie to ciekawi. Do zobaczenia na polach, no i w kolejnym odcinku e-pole. Oglądajcie, pozdrawiam.